Nazywam się Maria Basza. Jestem dziennikarką Kuriera Galicyjskiego. Urodziłam się na dawnych Kresach. Od wielu lat mieszkam we Lwowie. Celem obecnego podcastu jest przypomnienie poezji przedwojennych poetów kresowych oraz wierszy mniej znanych twórców współczesnych. Mam nadzieję, że poszczególne odcinki podcastu Witryna Literacka staną się dla Państwa sentymentalną podróżą do lat minionych. Mariusz Jerzy Olbromski urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w Lubaczowie. Poeta, prozaik, muzealnik, działacz kultury. Laureat konkursów literackich, między innymi Ogólnopolskiego Konkursu U Progu Kresów, współorganizator Tygodni Kultury Chrześcijańskiej o tematyce lwowskiej i kresowej. Pracował jako dyrektor Muzeum Narodowego Ziemi Przemyskiej i Muzeum imienia Anny i Jarosława Iwaszkiewiczów w Stawisku. Był współorganizatorem Festiwali Kultury Polskiej we Lwowie, konkursów literackich dla Polaków na Ukrainie, Dialogu Dwóch Kultur w Krzemieńcu. Mariusz Olbromski jest autorem książek poetyckich i prozatorskich. Uhonorowany wieloma odznaczeniami, między innymi srebrnym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis, Krzyżem Oficerskim Semper Fidelis, złotym medalem Opiekun Miejsc Pamięci Narodowej, złotym medalem za opiekę nad zabytkami oraz medalem Ochrony Dziedzictwa Kulturowego Kresów Wschodnich. Wspomnienie. Szedłem z obłokiem róż w dłoni do państwa Janickich i z myślą, sławna artystka i magnifika, dystyngowana dama londyńska. A pani Włada ta ło, rzekła i tchnęła urokiem uśmiechu, lwowskim zaśpiewem w głosie, chochlikiem humoru w oczach, olśniewająca szackobita, trochę baciarska, a królewska. A ona wielka dama, ale w śpiewie, w Hemara pieśniach i piosenkach, w fantazji i uroku podfruwajka i w każdym geście, w każdym słowie radia i kabaretów udzielna księżna. Godziny biły szybko na zegarze, śmigały chwile łez i szczęścia, a ja myślałem czasem tylko, o Pani łaskawa, o Matko Niebieska, czy to realne i możliwe, że śpiewa nam właśnie Włada Majewska.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwadzieścia trzy. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwadzieścia trzy do dwa tysiące dwadzieścia pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.